Cześć, witam serdecznie po ostatniej misji związanej z synem tego gościa, który okazał się kłamczuchem. Odblokowała mi się kolejna misja z klubu książki, a że bardzo lubię tę misję, to się biorę za nią.
Jesteś pewny siebie, to widać. Ale czy wierzysz w cokolwiek oprócz własnych możliwości? W jakąś większą siłę?
Chciałbym wierzyć, ale świat nijak mi tego nie ułatwia.
To prawda. Musimy się trzymać nadziei, że całe to cierpienie ma sens.
Byłoby chujowo, gdyby nie miało.
Widzę, że jesteś w tej kwestii rozdarty. Ale nie rozpaczasz. To już coś.
Ach, wolę nie patrzeć na życie jak na wieczną, bezcelową szarpaninę.
Rozumiem. Dziękuję, że się tym ze mną podzieliłeś. To dla ciebie.
Muszę iść, ale chcę powiedzieć ci coś jeszcze.
Co takiego?
Wiem, że nie zawsze umiem dobrać właściwe słowa, ale bardzo lubię nasze rozmowy.
To dobrze. Ja też. Odwiedź mnie jeszcze. Jak najszybciej.
Czekajcie, bo chyba mi się quest nie uaktywnił, no właśnie. Jest klub książki. Jedna miejscówka. 6 pozycji. Fajnie, że już nas nie ganiają po kilku miejscówkach. A gdzie ona jest? Ło, ja nie mogę! Patrzcie, gdzie my idziemy. Kto by się spodziewał. Tylko tu mamy najbliższe metro tutaj, nie? No, dobra. Ja od razu tą chatę odblokuję. Którą wtedy zapomniałem. Ale tu dawno już nie byliśmy. Kawał czasu minęło. Ktoś tu coś potrzebuje, jakiejś pomocy?
Jen, Aiden, zmień to. Nie jemu, temu miałeś przywalić. To jak zwykle wszystkich tłuczesz.
Gdyby nie ty, proszę weź to.
No i zobaczcie, jak łatwo można dostać cokolwiek. O co chodzi z tym pytajnikiem?
Myślisz, że oddanie miasta w ręce SPK-ów nam pomoże?
A teraz będą mi tu truć, nie? Oni mnie nie lubią. Bo wybrałem espeków, a nie ich, ale ja wolę rzeczy od espeków niż od nich. Cóż poradzić, że nie przepadam za parkurem. Nie wiem, co to jest za kulka, już mi się kilka razy pojawiała. Ale nie wiem, weź się odczep. Ale nie wiem, co to jest. Możemy zajść po drodze. Aha. Nie, nie dzisiaj. Darujmy sobie. Nie będę się teraz tam użerał. No, dawaj, Aiden. Kurczę, nie trafiłem tu, gdzie chciałem. Dobra. Cyk. Cyk. Patrzcie, nawet mi się udało. I się nie zabiłem. Dwóch? Dwóch. Chociaż według muzyki. Czy muzyka po prostu nie nadąża? Czego tu? Dobra. O, wy tacy nadgorliwi jesteście. O, jest hacjenta. Oj. A nie, nie bolało. Przestań. A, to jest stacja metra. Dobra, to ja sobie później odblokuję, bo to chwilę zajmie jednak, to nie jest tak tylko ten. I trzeba ją koniecznie odblokować. A zobaczymy. O, jak szybko nam pójdzie z książkami, to może to jednak wam pokażę. Przecież to no pewnie zombie. To się trochę zejdzie.
Najbardziej lubię, jak bronią na przykład jak w tamtej części miasta, jeżeli bronią tego renegaci. Zdecydowanie prościej się podbija niż zombie. Po pierwsze, renegatów jest znacznie mniej, więc wystarczy ich wybić raz, dwa i można spokojnie. O, patrzcie, książka była w szafce. Pierwszy raz. Mamy trzy, jeszcze trzy. Już w sumie jest dzień. A tu pusto. Takie proste te misyjki, no nie wiem, jakoś dają mi radość. Zwykłą. Marian zajęty jestem. Idź gdzieś indziej. O. Dobra, bo czyli tak, to mamy zwiedzone. Co to? A, to nie mogę tu. No chyba musimy się udać po prostu. A, tu jest jeszcze jedna. To już mamy cztery, słuchajcie. Nie, to musi być tu, znaczy to już jest piąta. Jest i szósta. No dobra. Kurczę, nie wiem, idziemy na metro? Może wam pokażę. To metro. W sumie żadnego nie pokazywałem. To takie tam, że pójdziemy sobie. Teoretycznie powinniśmy przyjść nocą, ale ja wszystkie metra robiłem w dzień i jakoś dałem radę. Nie? O! Taki niezły wstępniak. Ło, ale się wkurzyli. No i mięśniak, że tak powiem, pokonany. O, jest drugi, nieźle. Dostaliśmy trofeum Nocny Łowca w dzień. Fajnie. Ilu was tam jest? Masakra.
Raz, dwa. Co najmniej jeszcze sześciu. Dobrze, że sobie łuk wyposażyłem w... Znaczy kupiłem sobie nowy, lepsiejszy. Mocniejszy i to widać. Zobaczcie, jak chłopaki ładnie padają. No daj wyjść. No. I tak oto zobaczcie. Pierwsze zamieszanie opanowaliśmy. Najgorzej jest zacząć. Później to już idzie z górki i z reguły metro dzieli się na dwie rzeczy. Najpierw musimy przejść obok zombie bądź renegatów, dostać się do sterowni. Później nas czeka skakanie przez po toksycznych polach, żeby wcisnąć 4 guziczki i piątym aktywować resztę, tak? Więc mniej więcej taki jest schemat działań z reguły. I powiem szczerze, nieźle jest to zrobione. I to też w miarę mi to się fajnie robi. Nie miałem jakiegoś takiego poczucia, nie wiem, znudzenia czy coś. Fakt, że czasem przy tym skakaniu idzie dostać jobla, bo bywa naprawdę ciemno i człowiek nie ma pojęcia, gdzie ma iść. Znaczy inaczej, no widzisz, gdzie masz iść, ale masz problem, jak się tam dostać. Bo okazuje się, że tu jest ściana, tu jest mur, tu jest coś tam. I nie jest to takie proste. A ja już wiem, czemu ja tego nie zrobiłem wcześniej, bo wcześniej jeszcze metro, bo metro się dopiero odblokowuje wraz z misją główną, a jak ja tu bywałem, to nie mieliśmy jeszcze misji głównej czynnej. Dlatego tego nie było. Dobra, wszystko co chciałem chyba sobie wyzbierałem, a tu jeszcze jakieś paczki po chłopakach. Nie zatrzymam 30 metrów do drzwi.
I tam się rozpocznie. Czekajcie, gdzie to jest? Nie, tu jest ściana. Tu jest jakieś zejście w dół gdzieś. Nie. A, tu jest. A kurczę, to może jednak jeszcze daleko będzie. O właśnie, tu już Marianek, już czuję, już czuję. No chodź. No z tym się nie fajnie walczy. Ej. No patrzcie, no. Jeszcze mnie dwa razy sieknął. A resztę, jeżeli ona nie chce podejść, to nie ma problemu. A i fajnie, bo strzały, słuchajcie, przechodzą. Że jak stoją, nie wiem, dwóch zombie za sobą, to ona przeleci przez nich. A, nie mogę radaru włączyć. Został jeden. Mamy zdecydowanie wyższy level, więc jakby podbicie też tego nie jest jakimś wielkim problemem. Bo tak normalnie one by nie padały od jednego strzału, jakbyśmy byli tu na drugim levelu. Szczególnie z tymi mocnymi trzeba by się pomęczyć. Dobra, idziemy dalej. Bo już mi się kończy. Pewnie tu musimy iść. Z reguły były drzwi właśnie na zamek, tutaj jest inaczej. Właśnie chodzi o to, że żeby przejść dalej, no musicie mieć czystą pozycję, żeby móc to wyklikać. Okidoki. Ale powiem szczerze, dość daleko tu trzeba iść. Kawał drogi. Z reguły ta pierwsza lokacja nie była nigdy Czekajcie sekundkę, ja sobie tylko zażyję specyfika. Latarkę wyłączymy. I co, nie można mu zadać ciosu? Bez sensu. Uhuhu. Oj, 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 oj. Zgarnęli mnie. No widzicie, no mówię, oni są dość potężni. Oni są dość potężni, kurczę, i tutaj trzeba bardzo uważać na nich, szczególnie w ciemnościach. Dobra, słuchajcie, bo nie wiem, czy oni się zrestartują, czy się nie zrestartują, więc najwyżej ja se do tego wrócę za chwilę, żeby wam znowu nie musieć tego pokazywać od początku, ale ja sobie to zaraz podbiję na spokojnie. Jest tam troszeczkę inny schemat niż z reguły był w tych innych stacjach metra, które podbijałem. Z reguły były dwie fazy walki, plus później faza skakania. Tutaj już miałem trzecią fazę walki. Chyba że nie ma fazy skakania. Ale dobra, to już sobie zobaczę sam. A my dokończymy nasz kochany klub książki. Jestem ciekaw, ile tych misji jest z tymi książkami. Spodziewałem się trzech, powiem szczerze, no później pięciu. No w życiu nie przypuszczałem, że może być więcej niż 5 misji, a robimy siódmą. Więc zdecydowanie jest ich sporo. Ale jakoś tak dzięki metrze dość fajnie to idzie.
Już kompletnie odwaliło. Słyszała.
No i dobra. Uczynimy ponownie Alberta szczęśliwego.
Znowu się spisałeś, ani chwili nie wątpiłem, że tak będzie. Co mi tym razem przynosisz? Herbert George Wells był mistrzem fantastyki naukowej. W końcu znał się na nauce. Wiesz, że ostatecznie to nie ludzkość pokonała Marsjan, tylko bakterie? Bakterie! Dałbyś wiarę? Tak proste i maleńkie. Gdyby naszej niedoli można było tak łatwo zaradzić. Księga dżungli Kiplinga opowiada o opuszczeniu, ale również o zatroszczeniu się i opiece. Ach, tak wielu z nas czuje się dziś opuszczonych. Mam nadzieję, że wciąż są wśród nas opiekuńcze dusze. Co ja mówię? Pewnie, że są. Na przykład ty.
To takie piękne. Ta kolekcja jest... Wiem, że weźmiesz mnie za dziwaka, ale wzruszyłem się. Dziękuję ci za ten prezent. To wielki dar zarówno dla mnie, jak i dla całego świata.
No dobra. Ukończyliśmy, ale mamy klub ósmy. Lecimy dalej. To co, 10 będzie?
Jest mój drogi Aiden. Stęskniłam się.
Ja też, Talia.
Albertowi podoba się nowy łup. Przyniosłeś wojnę światów Wellsa, tak? Wiesz, codziennie się zastanawiam. Czy jesteśmy na wojnie?
Na wojnie? No zdecydowanie.
No oczywiście, że tak, wierz mi. I to nie na jednej, na wielu. Wszyscy skaczą sobie do gardeł z byle powodu.
Masz pewnie na myśli zarażonych.
Czasami ciężko stwierdzić, kto jest bardziej niebezpieczny. Zarażeni czy zwykli ludzie.
Niepokojąca myśl, ale pewnie prawdziwa. To nowa lista. Do następnego razu?
Tak, do następnego, Talia.
Gdzie tym razem? No proszę, jak sobie upatrzyli ten rejon, no. Kurde, no mogłem to podbić, dałem ciała. Bo żeby wychodziło, że z każdego rejonu będzie po 6 misji, bo 6 misji było w tej części centralnej i tu miało być 6, no to byłoby, że 12 jest misji do zrobienia. No ale nie wiem, zobaczymy. Nie wiedziałem, że takie rzeczy potrafię. O, i tu są też tunele powietrzne.
O, ale słaby. Myślałem, że wyżej mnie. Nie na drut kolczasty, Aiden. No co ty, kamoniu jeden. Nie, jakieś nie wiem. W tej części są bardziej nadpobudliwi miasta. W tej poprzedniej wydawało mi się, że jakoś łatwiej. Nie zwracają tak specjalnie na mnie uwagi, jak sobie koło nich biegam, a tutaj oni są jacyś tacy, nie wiem, bardziej zainteresowani mną. To jesteście wy jako questik? Ciebie też od razu za jednym zamachem. Nie, to chyba nie był quest, nie wiem w sumie, bo zapaliło się na niebiesko. O, ale tyle w temacie. 50 metrów już tylko. 40. Idealnie. Mamy 3 i 4. O, to jest nagranie. O właśnie, znowu mamy dwie lokalizacje. No dobra, mogłem zgasić latarkę w sumie. To jest po drugiej stronie. Dwie już mamy, dwie zostały. Tu jest chyba jedna. Tak jest. Tu mamy 3. A i tu jest czwarta, tak? Tak jest. Dobra. Idziemy do drugiej miejscóweczki. Dolecimy, dolecimy. A jeszcze ty tu jesteś.
Czy tu coś jest w tej pierwszej tej? Nie. Tam się coś dzieje na dole, widzę. Może zajrzymy za chwilę. Jeszcze żyjesz? Ok, mamy pierwszą książeczkę. Mamy drugą. Więc została nam już tylko jedna. I jest. Dobra, a jeszcze zajrzymy sobie tu od razu. Więc idziemy zaraz do Alberta. No i ciekawe. A, i zobaczmy może tylko co tu się coś. Nie, nic się tu nie dzieje. Dobra. Mamy to. I nie, zgubiłem się. Aha, nie szukam nie na tej mapie, co trzeba.
Woli zajadać się kawiorem, niż zająć się dostawą lamp.
Szkoda tylko, że nie ma jakiegoś skrótu do tego klubu książki. No łażenie to jest, nie wiem, 8. misja, tak? To jest to tak daleki region. Jeszcze jakbyśmy mogli skakać, byłoby fajniej. Przeskoczyłoby szybciej, tak trzeba lecieć w koło, no. Zresztą może, pewnie może jest jakaś droga szybsza. Poszedł tam dalej w lewo. No gdzieś tam. Ale nie wiem.
Dobra.
Nieustannie zaskakuje mnie twoja wytrwałość i skuteczność. Zobaczmy, co tam masz. W Alicji w Krainie Czarów Lewis Carroll po mistrzowsku oddał uczucie zagubienia towarzyszące komuś, kto trafia do nieznanego świata. Sam często czuję się, jakbym żył w zupełnie obcym miejscu. Niestety, nie jest to kraina czarów. Patrząc na przerażające wizje Lovecrafta, można by powiedzieć, że właściwie to mieliśmy szczęście. Co byśmy zrobili, gdyby przebudził się wielki przedwieczny? Lovecraft świetnie budował atmosferę grozy i doskonale wiedział, jak wzbudzić w czytelniku lęk. Chociaż to uczucie, które mnie i tak towarzyszy na każdym kroku. Zdecydowanie. Nikt w całym mieście nie może się poszczycić tak wspaniałą kolekcją. Niestety kończą nam się tropy i na razie nie mam dla ciebie niczego nowego. Jestem jednak przekonany, że zdołamy coś jeszcze wygrzebać wśród gruzów. Zobaczysz. Czekaj na informacje.
No dobra. Klub książki 8 zakończony i to na razie tyle. Dobra, dzięki wam za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.